Cześć, witajcie. W dzisiejszym materiale już klasycznie przyjrzymy się dokładnie opinii innych twórców na YouTubie, no i też przedstawię wam kilka takich najważniejszych newsów z ostatnich dni. Zobaczymy, jak na tą wojnę tutaj reagują twórcy z zagranicy kryptowalutowi, polscy oraz ogólnie co może nas czekać w ostatnich dniach, czy Bitcoin wzrośnie właśnie pod względem tego, co dzieje się na Ukrainie, w Rosji i co może stać się dalej z kursem. Tak więc zobaczymy. Oraz też w tym filmie zrobimy sobie rozwiązanie naszego konkursu lutowego. Dla nowych osób na kanale ja jestem Łukasz, to jest Biblia Kryptowalut, kanał, na którym tak na bieżąco, w prosty sposób staram się tłumaczyć tam jakieś nowości w świecie kryptowalut, nowe projekty i tak ogólnie prostym językiem po prostu tłumaczyć wam temat kryptowalut. Dobra, słuchajcie, zaczynajmy może. Myślę, że nie ma co przedłużać. Więc po pierwsze, spójrzmy sobie w ogóle na to, jak aktualnie wygląda tutaj nasz rynek, jak on tutaj się kształtuje. Oczywiście trochę się tutaj ostatnio podziało, bo w momencie inwazji Rosji na Ukrainie tutaj Bitcoin, jak też wszystkie ogólnie, tak, rynki finansowe zaliczył mocny spadek tam w tej nocy z 23 na 24 lutego spadliśmy z tego poziomu 38 tysięcy dolarów, który był po prostu gdzieś tutaj, na okolice, to był taki gwałtowny spadek 34 tysięcy dolarów, tak? Była taka panika, nikt nie wiedział, o co chodzi. Potem było odbicie do 40, no prawie 5 tysięcy dolarów i teraz znowu mamy tutaj na dzień dzisiejszy, czyli na piątek godziny 14, 41,5 tysiąca dolarów. To, co tutaj jest ciekawe, to jest to, jak sobie tutaj ładnie radzi Terra, czyli Luna z tymi spadkami. Posłuchajcie, praktycznie tych spadków tutaj teraz nie ma. Pnie się do przodu jest prawie ATH Luny, czyli Terry. Było ono na okolicach 100 dolarów w grudniu, a teraz praktycznie jest to samo, 90 dolarów. Tak więc tutaj, jeżeli chodzi o Lunę, to wszystko to wygląda bardzo, bardzo obiecująco. Jeżeli chodzi o to, co też według mnie tutaj, zanim sobie tutaj przejdziemy, tak, do tej analizy innych twórców, ja sobie tutaj zawsze lubię spoglądać na Velveta i na to, co on ma do powiedzenia, bo bardzo często po prostu ma rację. I to, co mówi on, to to, że faktycznie teraz tu jesteśmy tutaj w tym kwadracie i że te 100 MA naprawdę jest takim kluczem według niego. To jest ta tutaj linia 100 MA. Jeżeli w końcu uda nam się ją pokonać, będziemy ponad nią, to wtedy już będzie wszystko dobrze. Ale ogólnie, jeżeli jesteśmy tutaj ponad tymi liniami, też wszystko w tym kwadracie wskazuje na to, że jeszcze jakby bear market nie nadszedł. Ogólnie cały Velvet jest bardzo teraz pozytywnie nastawiony do tego całego, co tutaj dzieje się na rynku. Tak więc no zobaczymy. Według mnie jeszcze tutaj nie mamy czym się martwić. Według mnie jest ok. Ogólnie co tutaj mówi Zaorski? On jest takim bardzo znanym spekulantem w Polsce. Ostatnio tutaj miał rekord 6,5 miliona na live'ie, wygrał tutaj na dźwigni.
I teraz spekuluje on o tym, że będzie możliwy pucz w Rosji, czyli z jego informacji wynika, że coś tam się właśnie grubego odwala, tam wiecie, tam Nawalny jest w więzieniu i tak dalej i może być to sytuacja puczu, zamachu, bądź też ryzyko wojny domowej w ciągu tej 48 godzin. Obstawił on to pod szybki spadek, szybko go też zamknął, wygrał na nim to jest 150 tysięcy dolarów, czyli tam pół miliona. I teraz z tego co rozumiem, znowu on tutaj ma longa, tak. Tutaj znowu ma longa, wszedł na longa na 42,5 tysiąca w Bitcoinie, czyli teraz jest troszkę na minus. No i sobie zobaczymy, czy tutaj znowu mu się uda dobrze na tym spadku tutaj wyspekulować. Ok, teraz jest na minus, mówi, że to przez te walki w pobliżu elektrowni atomowej. Słuchajcie, zobaczymy. Zobaczymy, jak tutaj to będzie. Ja osobiście myślę, że teraz jakieś tam wzrosty też powinny u nas nastąpić, ale sprawdźmy sobie dalej, jak to tutaj mamy. Bo jeżeli chodzi o ten Fear and Greed Index, on teraz jest na poziomie 33. Jest to w sumie mniej niż to było jeszcze, jak się ta wojna zaczęła. Jest to też dużo mniej niż to było na tych tutaj spadkach bitcoinowych, gdzie się tu właśnie ta wojna zaczęła. Także no, ja bym tutaj spekulował, że faktycznie wejdziemy w górę, ale zobaczymy, co mówią o tym inni twórcy tej sytuacji na rynku, bo pierwszy materiał, na który sobie tutaj rzucimy okiem, jest to CryptoRus i on w tym materiale bardzo mocno podkreśla takie powiązanie, tak, ostatnich wydarzeń z tym, że niestety Bitcoin nie przebił tego poziomu 45 tysięcy dolarów i zaczął spadać, bo tutaj było już wiele teorii, z którymi się spotkałem, takie, że ten spadek spowodowany jest właśnie odbiciem się od oporu na poziomie tych 45,5 tysiąca dolarów, że ten wystrzał, tak, z tych 37 tysięcy na 45 był sztucznie napompowany i teraz czeka nasz kolejny spadek tam do poziomu 34 tysięcy dolarów i tego typu podobne pomysły. Jak sobie teraz tutaj pójdziemy niżej na wiadomości <laughs> z Onetu, to właśnie CryptoRas tutaj właśnie podaje, że tutaj jako główny powód ostatni atak rosyjski na elektrownię atomową Ukrainy, który doprowadził do pożaru na tej terenie, to jest dzisiaj z piątku z rana. I jak wiemy, ludzie już po tym tygodniu w sumie przyzwyczaili się, tak, do tych wiadomości o wojnie za naszą granicą. Tak jest to, tak samo jak to było z pandemią, że na początku była bardzo duża panika, a już miesiąc później mało kto na to zwracał uwagę. Jednak zagrożenie w postaci tego tutaj wybuchu elektrowni atomowej to jest, no, już inna kwestia. Ludzie wiedzą, tak, jakie niebezpieczeństwo to za sobą niesie, już teraz nie tylko w przypadku Ukrainy, ale również w przypadku wszystkich krajów sąsiadujących. Tak więc jest to w sumie taki dosyć prawdopodobny powód po tym takim pierwszym szoku odnośnie wojny, gdzie tam ledwo ten rynek odreagował, wszedł na wzrosty i już teraz znowu powstaje nowe zagrożenie, tym razem zagrożenie atomowe, tak więc całkowicie nie dziwię się, że tutaj ludzie się boją i gdzieś tam starają się, wiecie, uciec z rynku w obawie przed kolejnymi spadkami. Aczkolwiek słuchajcie, tutaj sobie pójdźmy na kolejny zagraniczny kanał, który również oglądam, czyli na Tech Leada. Z kolei on tutaj nie wypowiedział się bezpośrednio, tak, odnośnie spadków, ale bardzo mocno poleca sobie w Bitcoina aktualnie zainwestować, pomimo też dość kruchej sytuacji takiej geopolitycznej, bo jego zdaniem wojna będzie właśnie tym bodźcem, którego Bitcoin potrzebował, aby wejść w kolejną hossę. Bo to, co aktualnie dzieje się z rublem oraz te wszystkie, wiecie, sankcje mają po prostu umacniać pozycję Bitcoina na arenie międzynarodowej. I jak sami pewnie słyszeliście, to po ostatnich sankcjach, tak, rosyjskie banki są niewypłacalne. Generalnie w przeciągu tam tygodnia sytuacja stała się mega taka nieprzyjemna odnośnie ich waluty, ponieważ rubel stracił ponad 40% i to według TechLeada trochę pokazuje nam właśnie tą wyższość kryptowalut nad fiatami. I do tego również dochodzi fakt, że do Ukrainy napłynęło mega dużo pomocy finansowej właśnie w kryptowalutach. Pominęło to sporo też takich tradycyjnych ograniczeń, tak? I pokazało, że Bitcoin jest walutą taką mocno po prostu uniwersalną i mimo, że ma to sporo tak sensu i faktycznie wojna może okazać się bądź co bądź w przypadku Bitcoina dosyć pomocna, to jednak pamiętajmy, że wiecie, że zanim Bitcoin wejdzie w taką faktyczną hossę i wbije tam powiedzmy te 100 tysięcy dolarów, to najpewniej zaliczy jeszcze kilkadziesiąt dobrych takich sporych spadków i na to powinniśmy się tutaj przygotować. Z kolei na portalu money.pl możemy sobie, słuchaj, te powiadomienia, kurczę, przeczytać, że te unijne sankcje na Rosję obejmą również kryptowaluty i według mnie właśnie to może być taki największy wkład w dzisiejsze spadki. Też oczywiście tak, sytuacja z elektrownią atomową, którą tutaj poruszył Kryptoraz, również jest bardzo prawdopodobna, ale te unijne sankcje wyłączą po prostu z rynku krypto całą Rosję. I tutaj też zastanawia mnie tylko, jak będą wyglądać te sankcje. Chyba taką jedną opcją, którą Unia po prostu ma w takim podorędziu, to jest po prostu nakazać giełdom kryptowalutowym blokowanie użytkowników z Rosji, ale pamiętajmy też, że aby to było skuteczne, to giełdy muszą posiadać KYC, a istnieje wiele jakichś tam alternatywnych giełd, które tego KYC nie wymagają. Zresztą połączenie MetaMask na VPN, czy tam z jakimś innym DEX-em już powinno i tak te ograniczenia pomijać. Tak więc jestem ciekawy, jak to Unia tutaj zamierza wyegzekwować. I teraz sobie, słuchajcie, powiedzmy troszkę o tym, co tutaj polskie kanały twierdzą o po prostu tym, co dzieje się ostatnio na rynku. W najnowszym materiale tutaj Piotrka mówi on o tym, że aktualne newsy i takie fake newsy wpływają na nas przez to też na rynek kryptowalut. No i jak zresztą tutaj widzieliśmy na tym wskaźniku wcześniej, ten Fear and Greed, aktualnie pomimo sporych wzrostów na rynku panował nadal mocny strach.
Jest to też spowodowane między innymi również tym, jak wiele informacji odnośnie wojny i tam coraz to nowszych zagrożeń do nas dociera i przez to ciężko po prostu nam poczuć się jakkolwiek pewnie na rynku i to też przekłada się na to, że wiele osób rezygnuje z tradingu lub tam podejmuje dosyć takie no niemądre decyzje pod wpływem emocji, przez to ten kapitał, jak zresztą widzieliśmy, ucieka. Nastroje inwestorów się po prostu pogarszają. Całość tak tworzy spadki takie jak dzisiaj czy wczoraj. I mówi on również sporo tutaj o dywersyfikacji naszego portfela, czyli nie opieraniu się tylko na jednej walucie, ale rozdzielenie tego naszego kapitału na tam kilka mniejszych inwestycji, tak aby to nasze ryzyko zminimalizować przy spadkach. No i tak jak on tutaj mówił w tym materiale poprzednim, który był poświęcony właśnie dywersyfikacji i takiemu zarządzaniu portfelem, tutaj w tym materiale także mówi o takim korzystaniu tam z wielu możliwości decentralizacji finansów, stakingu, farmingu, wiecie, pulach płynności i tych wszystkich opcjach, które nam daje DeFi. I tutaj się w pełni z Piotrem zgadzam, ponieważ trzeba korzystać z tych wszystkich możliwości, ponieważ często na też takim farmingu stablecoinami czy stakingu można zrobić więcej niż na zwykłym handlu, zwłaszcza jeżeli dopiero zaczynamy, wiecie, zamiast być chciwym, tam dać wszystko w jakimś gówno coina, lepiej sobie dać na staking, tam macie te 20% na rok i jest, wiecie, spokojnie. Też tutaj Piotrek podkreśla, tak, że nadal rynek jest tu mega taki niestabilny, powinniśmy uważać z jakimkolwiek inwestycjami, ponieważ w aktualnej sytuacji może wydarzyć się naprawdę wszystko, a Bitcoin też może szybko spaść i po prostu pociągnąć za sobą cały rynek, tak więc tutaj Ostapowicz kilka razy też wspomniał, tak, że aktualnie ma dosyć mieszane uczucia odnośnie krypto, mimo że też w takiej perspektywie długoterminowej definitywnie jest nastawiony na wzrosty, tak więc teraz raczej podchodziłby do tego tematu tutaj bardziej ostrożnie. Jeżeli chodzi, słuchajcie, tutaj o kolejny materiał 321 Krypto z kolei, tutaj mamy takie przedstawienie bardziej techniczne, tak? Tutaj on się powoływał na wykres, na wskaźnik HOP14, czyli na taki indeks Hoppiness, który jest wskaźnikiem mającym na celu określenie, czy rynek jest bardziej taki wzburzony, czy bardziej jednak będzie sobie tak szedł w bok, czy jednak możemy tam liczyć na jakieś większe wzrosty lub spadki. Mówi on, że w tej energii na tym wskaźniku jest całkiem sporo, czyli ten rynek w pewnym sensie jest wzburzony i możemy też niedługo tam zobaczyć jakieś większe ruchy na wykresie w górę lub w dół, ale jeżeli miał być to ruch wzrostowy, to wtedy będziemy musieli przebić ten nasz punkt oporu na poziomie 43 tysięcy dolarów. No i aktualnie według tego 321 Krypto mamy retest na rynku, jeżeli byki, czyli te osoby, które są za wzrostami, się utrzymają, jeżeli nie będziemy mieli też większego dalszego spadku, tylko rynek będzie, no po prostu pójdzie sobie tam w boki konsolidując, to możemy liczyć na spore odbicie i potwierdza on to między innymi również tym, że aktualnie ta dominacja Bitcoina rośnie. Jak sam stwierdził, teraz jest sezon Bitcoina. Odnośnie ETH, według tutaj 321 Krypto, w ostatnich dniach Ethereum ładnie tutaj odbiło się od tej linii trendu i aktualnie po spadkach dotarło do punktu wsparcia.
Jeżeli nie przebijemy tutaj tego punktu wsparcia, nie zjedziemy dalej w dół, to według niego czeka nas naprawdę spore odbicie. I aktualnie jedynym zagrożeniem jest to, że ludzie teraz otwierają sobie tam pozycję short i to może właśnie pociągnąć ETH w dół. No, generalnie tak. Według niego aktualnie sytuacja jest dosyć ciekawa, ponieważ na to, jak rynek będzie wyglądał, zależy od tego, co teraz się podzieje. Jeżeli tam Bitcoinowi uda się utrzymać przy tych 41 tysiącach dolarów, to możemy w dalszej linii zobaczyć odbicie i wzrosty. A jeżeli przebije ten punkt wsparcia, to lecimy po prostu w dół. I podobnie jak z Ethereum, dlatego też ważne jest, aby po prostu obserwować ten rynek, nie pakować się teraz bez sensu po sam korek, ponieważ rynek jest bardzo, ale to bardzo niepewny. I ostatni kanał, który tutaj chciałem wam pokazać, to jest tutaj kanał Kryptoraportu i tutaj również mamy raczej takie konkrety odnośnie rynku. Jak twierdzi prowadzący, te trwające już 3 dni spadki spowodowane są właśnie odbiciem od tego technicznego punktu oporu na poziomie 45,5 tysiąca dolarów. I jak twierdzi tutaj w momencie wybicia tych 45 tysięcy dolarów, mówił on w poprzednim materiale, że jeżeli Bitcoin nie przebije tego punktu oporu, to będzie to skutkowało takimi sporymi spadkami, no i też te spadki się po prostu teraz wydarzyły, tak więc na ten moment jego zdaniem Bitcoin może dojść nawet tam do poziomu wsparcia, czyli tych 40,5 tysiąca dolarów, bo jak też twierdzi, ten poziom wsparcia jest takim najbliższym, istotnym, na który po prostu warto uwagę zwracać i przy którym mogłaby jakaś tam reakcja popytowa skutkująca tam odbiciem i wzrostami nastąpić. Tak więc według niego krótkoterminowo Bitcoin będzie spadał, ale długoterminowo wszystko zależy od tego, co się też wydarzy podczas tam dojścia do tego poziomu wsparcia. Tak więc jeżeli chodzi o tą aktualną sytuację, to bardzo możliwe jest, że te spadki są po prostu takim odreagowaniem rynku, ponieważ jest możliwość, że na tym poziomie 45,5 tysiąca wiele osób już te swoje zyski zrealizowało. Pamiętajmy, że ta różnica od dołka do tego poziomu tych 45 tysięcy dolarów to jest ponad 30%, tak więc jest to bardzo prawdopodobna teza. I też jego zdaniem taka jedyna możliwość, aby ta tendencja rynku się zmieniła z tej obecnej spadkowej na wzrostową, to trwałe przebicie tego poziomu 45 tysięcy dolarów i utrzymywanie tego poziomu przez dłuższy czas. Jeżeli tutaj chodzi o jakieś ważniejsze newsy, to na przykład tutaj jest na CoinDesku fajny, fajny news. Miasto Lugano w Szwajcarii, gdzie też w sumie byłem, takie fajne, tam mają jeziorko zaraz przy Włochach. Oznajmiło, że uczyni Bitcoin naprawdę środkiem płatniczym i pozwoli obywatelom płacić kryptowalutą za tam usługi publiczne i podatki.
Informację tę przekazali dyrektor miasta Pietro Poretti. Miasto, słuchajcie, współpracuje z ponad 200 firmami, wszystko w celu przyspieszenia adopcji Bitcoina i sieci Lightning, która po prostu ułatwi te bitcoinowe płatności. Więc to jest mega fajnie. Dobry news, dobry news. Jeżeli chodzi tutaj o to, tak, słuchajcie, konta należące do użytkowników OpenSea z irańskimi adresami IP zostały czasowo zablokowane i jest to powiązane z sankcjami, które USA nałożyło na ten kraj i generalnie rośnie presja, tak, na duże giełdy kryptowalut, takie jak właśnie Coinbase, Kraken, Binance, aby te ograniczyły dostęp do swoich platform, także tam wszystkim rosyjskim użytkownikom i podmiotom finansowym, o czym przed chwilą mówiłem. I wygląda na to, że tak jak w przypadku irańskich użytkowników, Rosjanie również tutaj zostaną, czy też mogą być zablokowani, więc zobaczymy, jak tutaj to wyjdzie. Sam jestem, słuchajcie, ciekaw. Jeżeli chodzi o mnie, tak jak mówię, ja myślę, że teraz sobie znowu rynek jest bardzo niepewny. Myślę, że sobie teraz spadniemy jeszcze troszkę w dół teraz. Jednak w dłuższej perspektywie jestem prawie że pewny, że po prostu Bitcoin znowu pójdzie w górę. Więc zobaczymy, jak będzie. Słuchajcie, jestem sam ciekawy. Tutaj przed losowaniem zobaczmy sobie, co dzieje się na platformie Seedify. Tak więc tak, za parę dni startuje Shark Lace Club. To jest to, co już mówiłem. Oni mają bardzo fajne NFT-ki, takie, już mówię, wysokiej jakości, wyrenderowane 3D. O, takie coś, fajnie to wygląda. To też będzie gierka tu na Seedify'u, polecam. Ale tutaj to, o czym chciałem bardziej powiedzieć, to to, że wczoraj właśnie miała miejsce listing Outer Ringa. To jest taka gra MMORPG fantasy i ona tam naprawdę chyba razy 15 zrobiła, także to jest mega spoko. Tak tutaj się to kształtuje. Mega fajnie, mega fajnie. A ogólnie za parę dni startuje coś nowego, czyli właśnie Nomad Exile. It's an exciting crypto RPG game, czyli o, fajnie. Zobaczmy sobie tutaj, ile oni mają osób na Twitterze. 16,5 tysiąca, ok. Existing crypto RPG game with an integrated NFTs and free-to-play mechanics. To będzie w ogóle na telefony, więc spoko. Wygląda naprawdę nieźle. Mają bardzo mały initial cap, także to też jest mega na plus. No, zobaczymy, zobaczymy. Mi to się tutaj podoba, tak więc będziemy widzieć, co i jak tutaj się z tym stanie. Co jeszcze tak naprawdę mogę tutaj powiedzieć? Chyba już nic, po prostu przystąpmy tutaj sobie do losowania. Tak więc, żeby nie było tu żadnych cięć, tak? Okej, więc tak. Filmy z lutego. Powiedzmy sobie, weźmy do losowania jeden film ten i tutaj dajmy, tutaj sobie te zakładki pozamykam. Dobra. Daję ten film tutaj, filtruj użytkowników, którzy są zduplikowani. I robimy losowanie. 338 osób. <coughs> Wojciech Samocki wygrywa. Dobra, Wojciech Samocki wygrywa. Pierwsze tam chyba było 700 zł, tak? Jeżeli dobrze pamiętam, już sprawdzam. Tak, 7 stówek, więc Wojciech, wygrywasz 7 stówek, zgłoś się do mnie na maila. Dalej powiedzmy sobie, dajmy to. Pyk, filtr zduplikowanych. Dalej. To już sobie dam na kolejną osobę. Kto tutaj? Aha, jeszcze tutaj musimy dać RS typem RS. Dobra, więc ty też wygrałeś, słuchaj. To sobie też twój kanał otworzę, żeby potem sobie go zapisać. I teraz trzecia osoba, powiedzmy, dajmy na to... No, niech będzie ten. Niech będzie ten film. Wojtek Pelon pierwszy, spoko. Pierwszy i też wygrałeś, więc <laughs> gratuluję. Słuchajcie, odezwijcie się do mnie, macie w komentarzach zawsze tutaj pod filmami macie maila, więc tam do mnie napiszcie i tam jakoś się dogadamy. Więc to tyle. Dzięki wam za uwagę i cześć.